Ty, to jak już gramy, to ja sobie odcinek nagram, to będę miał na kanał.
Dobra, aureolkę. Jestem bezpieczny, bo mam aureolkę.
Dobra, wyciszamy się.
Dzień dobry, witam serdecznie z tej strony Haunted. Mam nadzieję, że wam się odcinki z Among Us spodobają. Wpadajcie na live'y. Yy, no dobra. <laughs> Ciężka sytuacja była przed chwilą. Dobra, Rekinos ma rolkę, dobra, weaponsy.
Ej, no zapomniałem, żeby kliknąć play again. Nie gram z wami teraz.
Dobra, tutaj robimy w takim razie szybko tablet. Dark z Petersonem chodzą, spoko, Darek. Tutaj mi się zrobił. Dobra, Percy Games, witam, witam serdecznie, okej.
Gdzie?
Mm. Peter, gdzie znalazłeś ciało Rekinosa?
W dół od tego, jak zszedłem od razu, jak ty stałeś.
Aha, bo ja odszedłem, ja, bo ja odszedłem tak, na lewo przez kafeterię odszedłem.
Dziwne. No.
Dobra.
I w dół z kafeterii, to od razu pierwszy hol. A dziwne, że ty stałeś i nie robiłeś zadania w ogóle.
W sensie, bo ja patrzyłem, co ty robisz, bo ja zrobiłem tam to samo zadanie co ty, bo ty miałeś przesłanie danych, co nie?
Tak.
Tak. I właśnie mi się zrobiło zadanie, ja odszedłem i widziałem, że ty tam podszedłeś i czekałem, aż ty zrobisz.
Dlaczego ty byłeś aktywny?
Ja powiem tyle. Y, Pokus jest czysty, bo robił y, ze mną zadanie i była animacja, jak y, wysypywał liście, więc jest czysty.
Haunted też nie, Haunted też nie zabił, bo odszedł po lewo od, od tej kafeterii, a ja zszedłem na dół i było ciało, także
No dobra. No to, to trzeba skipować, bo na razie nie mamy zbytnio dowodów.
ciężko wskazać. Nikogo więcej yy, tym klim nie widziałem, trzeba chyba skipować, za mało dowodów.
Mhm.
Czekaj, Polak, Boguś przy tobie robił śmieci, tak?
Tak, bo y, tak, bo jest animacja.
I wyrzucił je od razu do tego.
Widziałem animację, więc jest czysty.
To mi się troszeczkę nie zgadza, w sensie jest to możliwe, żeby w czasie się wyrobił, ale trosz... Polak i Boguś coś mi śmierdzą. Bo coś mi się nie wydaje, żeby... Bo tak, to jest możliwe zrobienie od razu tego zadania. Żeby zostanie śmieci tak szybko, bo troszeczkę nam czasu minęło, ale... Coś taki... Coś, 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 coś mi tutaj śmierdzi z nimi.
Ej, dacie?
Okej, czekajcie, ja muszę sobie pójść na chwilę. Z W. Kurwa, akurat teraz. Akurat teraz! Dobra. To sobie zrobię od razu zadanie. Okej. Okej, tutaj szybko. Okej. Okej, spoko. Okej. No Jezu, mogli. O dobra, to ja pójdę sobie w górę. No sobie zrobię tam to zadanie w kafeterii. Okej, ciało znaleźliśmy. Ciekawe.
Gdzie?
Do... Nie, dobra, teraz...
Yy, dwa ciała, dwa ciała były w elektrowni.
Trze...
Dwa?
Dwa. Dwa były.
Teraz, teraz już trzeba kogoś wywalić.
Teraz trzeba.
Bo ja poszłem, yy, bo ja poszłem do elektrowni, miałem tam dwa zadania zrobić, ale zauważyłem ciała.
Dobra, Polak nie ściemniaj tam, to ty jesteś mordercą.
Kto, Peter?
Mogę się przeskanować jak chcesz,
Myślę, że to Polak.
Kto, Peter? Jeszcze raz powiedz.
Polak, myślę, że to Polak.
Dobra, ja ci ufam, bo my, my, my miałeś wiele sytuacji, żeby mnie zabić i widziałem, jak robisz zadania.
Albo, albo Dark U W, bo ja wszedł i aż wrócił.
ale yy, Hunted, pamiętaj, ja cię mogłem zabić, bo byłeś sam.
Mogłeś mieć cooldown.
Ja...
Peter w, w, obok mnie chodził bardzo dużo razy i miał bardzo dużo okazji, żeby mnie zabić. Nie sądzę, że miał aż tak duży cooldown.
Właśnie. A poza tym jakby pokus był, by potwierdził, że jestem yy, dobry, bo miałem animację zsypywania liści, jak robiłem. Więc
Mogłeś, nam, mogłeś z nim chodzić dlatego, bo miałeś cooldown.
Myślę, że
Czyli na kogo
I mogłeś go...
Polak albo Dark
głosujemy?
Na...
tak samo Petera, tak samo Petera mogłem zabić,
Na Polaka.
Głosuj
yy, ciebie, więc
pięć sekund.
Głosujemy na ciebie. Sorry ziom, ale ja Peterowi ufam.
ja skipuję.
Głosuję na Polaka, ale mogę się mylić, ale jak to będzie
Nie, to byście zrobili.
Jak to powiedzieć, no...
Dark U W.
S.
Co?
Nie no, co wy zrobili?
Peter!
To.
Gdzie?
Żeś się go źle wytypował, a ja ci zaufałem!
Dobra, gdzie? Gdzie ciało?
Ciało znalazłem w tym pomieszczeniu po prawej od kafeterii.
Yy, tam, gdzie się strzela do meteorytów, dobra.
Tak, y, tam poszły. Ja poszłem, y, ja poszłem po pliki w kafeterii i tam poszły bodaj się dwie albo trzy osoby.
Ze mną to,
Zaraz, Peter.
ze mną to był Timur,
Chyba pomarańczowy kolor poszedł, tak mi się wydaje.
Ja?
Mhm.
Nie.
I jeszcze ktoś, ale pewny nie jestem.
Na razie Polak. Polak, powiedz, kiedy skończysz.
Ja poszedłem tam, gdzie do adminowi.
Cisza, Rekinos, cicho. Ej, mówimy.
Zgasły.
Wiem, że tam co najmniej dwie osoby poszły.
Ja nie mogę tutaj nic się powiedzieć, bo byłem awkiem.
Mi się wydaje, że Mieka Mieta i Rekinos albo Peter.
No, no to...
Jedna z dwóch osób, ale nie jestem pewny.
Nie, Peter na pewno nie, dobra. Mięta, jak się wytłumaczysz z tego?
Nie jestem pewny.
Jak, jak się z tego wytłumaczysz?
Ja myślę, że to Max.
Mięta. Dobra, głosuję.
Ja robiłem, robiłem kabelki!
Ja myślę, że to Max, bo nie był z nami w ogóle.
Robiłem
Słuchajcie.
Hmm.
byłem z wami! Byłem!
Ja skipuję.
Fuck.
Byłem z wami! Byłem w waszym pomieszczeniu!
Ej, bo widzieliście mnie, jak naprawiałem.
Też skipuję.
Byłem, może Kaja nawet potwierdzić.
Widzieliście mnie.
Kaja może nawet potwierdzić.
Widzieliście mnie, jak naprawiałem elektrownię, nie? Widzieliście mnie. Ktoś mnie na pewno widział.
Kaja może potwierdzić, że byłem.
No i mogłem niby tak szybko się przemieszczać, że...
Ja robiłem Timura, nikogo więcej nie widziałem.
Ja byłem razem z wami.
Zapatrzyłem.
Kurde.
Dobra, nie ma.
Rozkminy tutaj lecą.
Em, dobra, przepraszam, bo zapomniałem powiedzieć, mogę się zeskanować.
Ej.
Okej, dobra.
No dawaj. A nie, cicho.
A nie, dobra, cicho. Boże, no nie. Reaktor meltdown.
A, lecimy, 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 bo jesteśmy dosyć blisko, to można pójść. Okej, Kaja rzeczywiście to robiła. trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Okej. Electricalu mamy w... I... Kurde, dużo zadań dosyć jest. No pójdziemy sobie najpierw do Electricala, potem pójdziemy sobie do komunikacja, shieldsy i tak dalej. I tutaj przesyłanie danych. Tu jest dużo osób, więc raczej nas nie zabiło. Chociaż mogliby da zrobić double killa teraz z mordercy. I to by było całkiem normalne. <laughs> Okej, dobra, zabili nas. <laughs> Troszeczkę unlucky. <laughs> Upsi!
W które miejsce?
E, a więc e, widziałem dwa ciała.
Serio, Rekinos, tam były ciała?
Cicho.
Ciała w elektrowni widziałem. E, I widziałem też chyba Polaka. Nie patrzyłem dokładnie na kolor, ale widziałem Polaka, który był w elektrowni, patrzył się i poszedł sobie. Jakby
Max
Ja myślałem,
nikt...
był pamiętam ten moment.
że ty mnie chcesz zabić, dlatego uciekałem. Bo mnie goniłeś tak dziwnie, więc...
Znaczy no tak, ale tam były ciała, dlaczego ich nie wzięły? Nie ten, nie...
No nie widziałem, bo ja się patrzyłem yy, na siebie. Więc wiesz, nie
Max
Podejrzane to.
patrzyłem w tam, dokładnie w, ta, dokładnie w tamto miejsce, gdzie były ciała.
tam
Bo ja myślałem, że ty chcesz mnie zabić, bo mnie goniłeś. Więc się skupiłem na to.
No, ale patrz.
A się tam były ciała, to ich nie zauważyłem.
No nie wiem, mi się wydaje, że to jesteś ty, ale...
Jak coś, to się mogę przeskanować.
Dobra, cisza, cisza, cisza. Ktoś chce coś powiedzieć?
A czekaj.
ze mną
Ktoś chce coś powiedzieć?
Nie żyje. Ja myślałem, że to bym Timur jest, a Timur nie żyje.
pamiętam, że oni
Dobra. No to
Na kogo głosować?
To
Nie wiem.
głosujcie według swojego uznania.
Stał, patrzył się na ciała
Rekinos, bo zgłosił Popola.
nie mam dowodu, żeby na kogokolwiek zagłosować.
i dwie osoby na mnie zagłosowały. Essa.
Easy.
Essa. Normalnie.
Rekin, ale ten double kill w elektrowni był
A że Rekinos? Mówiłem
Wiedziałem, że
dobry.
głosować na Rekinosa?
Rekinos.
To nie słuchaliście.
O nie! Pewnie mnie wywalili.
Tylko ja dałem głos na niego i
Ale Polak na początku dobry ten został.
Jestem, już mam jedzenie.
Rekin.
Czekaj się, ja muszę aureolkę założyć. No i za późno.
Tak, cisza, cisza,
Ja też mam.
Czy ja mogę być kiedyś impostorem?
cisza.
Dobra, na spokojnie. Hmm.
Gdzie?
W którym miejscu?
W tych, tam w elektrowni, gdzie kabelki się naprawia, ale widziałem, jak szła tam Kaja i jak przyszedłem, to już było morderstwo i nie było, czyli uciekła wentami.
Czyli na Kaję powiadasz?
Tak, Kaja jak nic.
A gdzie ją widziałeś?
Nie wiem, ja tylko tyle...
Dobrze, Ka y, cisza, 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 mówię cisza.
Ale w sensie ona tam weszła, czy ona po prostu przebiegła obok tego pokoju?
Raz, dwa.
E, ej.
Kaja, jak się z tego wytłumaczysz?
Nie miałam
Halo?
elektrowni, więc nie miałam potrzeby, żeby tam pójść, więc poszłam dalej. Więc to jest tak
Ale to był
Dobra,
jakby
ślepy,
mogę coś powiedzieć?
nie
ten ślepy zaułek, także jak znalazłem ciało i nie było jej, ani wychodziła, no to
Hmm.
Ej, mogę coś powiedzieć?
musiała wentami wyjść.
Wydaje mi się, że ta, że miękka mięta jest czysta, bo... Czysty, nie wiem.
Głosujcie na Kaję, mówię wam,
Czysty.
No po
że
Kaję
prostu...
w poprzedniej rundzie mówiłem, głosujcie
głosujcie, Kaja.
No,
na
Nie, ja
gnom.
elektrownię, nie głosowaliście i przegraliście.
poszłam dalej. Naprawdę, nie wchodziłam tam nawet.
Dobra, go syna, Kaja, ale miękka mięta jest czysta, czysty, bo gnom miał idealną okazję, żeby mnie załatwić.
Na Kai ja bym, na, ja bym głosował na Kai i na Huntera.
Ja nie wiem, więc po prostu
Gdzie?
Cisza, mówię. No to na Kaję myślę.
skipuję.
Jak Peter, ja ufam Peterowi.
To jak nie Kaja, to to Peter, nie?
No.
Ja to ten, to Haunted robi śmigło na live.
Ja już śmigło na live robiłem.
Nice.
Dobra, nice.
To jest...
O, ładnie, dobra. Łatwiej będzie.
Wyciszyć się.
Puh! Ale blisko było. O, okej, dobra, oni to zrobili. Spoczko. O!
Hunter, tak?
Gdzie?
Sprawa wygląda tak, że... W sensie Max, bo ja chciałem, żebyś ty ze mną poszedł, bo miałem zadanie tam.
No ja chciałem, żebyś ty ze mną poszedł, żebyś zobaczył, że wyrzucam śmieci.
Aha, no to ogółem poszedłem do elektryka i tam było ciało.
Darku W, obstawiam Darku W.
Ja bym chciał obronić, ja bym chciał obronić Dark i Miętę i teraz
Darku W.
Ja byłem w tlenie, bo miałem
matematyka.
A ja myślę, że to Haunted bajtuje.
zadanie.
Zro- zrobił reporta, a pewnie jest tym.
Dark, nie, nie, Dark,
Nie, on miał mnie okazję zabić.
Ja poszedłem, ja do was...
Dark, Dark.
No to, ale to, że cię nie zabił, nie oznacza, że nie jest impostorem.
Ale ja ci mogę nawet... Ja, nie, bo to było takie coś, że ja byłem przy...
Dobra, ale tak.
ja bym chciał tylko powiedzieć, że ja Dark U W i Miętę widziałem cały czas na kamerach. Ja jestem niewinny, Peter też jest niewinny, więc zostaje Max i Haunted.
I Max
Jak potwierdzisz, że jesteś niewinny, Timur?
Hunt walnął baita, że zreportuje, że zna...
No ale ja mówię, o, ja mówię w swojej osobie, jakby patrzę i dla mnie są dwie opcje, Max lub Hunted.
A może Timur jest?
Ja myślę, że
Ale to prawda, ej.
siedem, sześć,
Haunted baituje.
Ktoś się...
Ja,
Ja daję na Hunteda.
Ej,
ja skipuję, bo to nie
Hunteda.
ktoś siedział na kamerach faktycznie, było ciągle ten.
ma sensu.
Ja siedziałem na kamerach cały czas.
Było widać, no właśnie, bo wi było widać tą czerwoną kropkę.
Ja cały czas na kamerach.
G G.
Haunted baituje.
Zapraszam do medyka.
Dobra.
To nie będzie ja.
Popełniacie błąd.
O!
Przepraszam, Hans.
Jak?
Powiedziałem, że będzie on też.
Jak?